Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak w łatwy i fajny sposób stosować u siebie w ogrodzie mączkę bazaltową. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę w ogrodzie warzywnym. Jak widzimy, zastosowanie mączki bazaltowej jest ogromne. Możemy stosować ją jako naturalny nawóz u siebie w ogrodzie. Kto jeszcze z Was nie słyszał o tym produkcie, to zachęcam do szczegółowego obejrzenia tego filmiku. Opowiem Wam, jak fajny i prosty sposób można stosować to u siebie w ogrodzie jako właśnie naturalny nawóz bądź jako środek i produkt do odstraszania niektórych szkodników. Mączka bazaltowa to nic innego jak naturalny produkt, którego głównym składnikiem jest krzem. Należy pamiętać, że mączka bazaltowa ma pH powyżej 7, więc jest to odczyn zasadowy, więc nie należy jej stosować pod rośliny kwaśnolubne. Tutaj, jak widzicie, mączka bazaltowa tak naprawdę przypomina cement. Jest bardzo pylistym proszkiem, dość ciężkim. Bardzo fajnie się go stosuje pod wszelkiego rodzaju rośliny. Jak widzicie, jeżeli chcemy zastosować mączkę bazaltową jako przeszkodę dla ślimaków, to należy usypać z mączki takie górki i wtedy ślimak nie przejdzie przez to. Powiem szczerze, że u mnie, jak widzicie, niedawno było podlewane, więc cała ta mączka bazaltowa bardzo szybko się rozpuszcza. W sensie tak moknie, więc to nie będzie wtedy żadna przeszkoda dla ślimaków. Więc jeżeli u Was w ogrodzie jest sucho i wiecie, że nie będzie padało i to nie rozmyje za jakiś czas, no to możecie to zastosować. Ja tego nie będę stosowała jako odstraszacz do ślimaków, ale wiem, że aby to zadziałało, to musi być gruba warstwa, która jest sucha i będzie taką przeszkodą mechaniczną dla ślimaków. Jak widzicie, ja mączkę bazaltową stosuję tutaj w uprawie truskawki oraz czosnku. Sypię dość dużo, sypię też nieraz po liściach, ale tym się nie przejmuję. Później wszystko podleję. To też nie będzie w niczym przeszkadzało, jeżeli troszkę na liściach zostanie. Na pewno ważne jest to, że nie można przesadzić z tym naturalnym nawozem, więc nie musicie się obawiać przenawożenia roślin, ale oczywiście warto pamiętać, że co za dużo to też niezdrowo.
Mączkę bazaltową najlepiej stosować na przykład na powierzchnię ziemi i lekko przemieszać z warstwą górną. Można też stosować bezpośrednio pod korzenie, na przykład jak będziemy za niedługo sadzić pomidory do szklarni czy do gruntu, to wtedy dać, no ja wiem, taką jedną garść mączki bazaltowej, później lekko przemieszać to z ziemią i wtedy dopiero dać do tego dołka pomidora czy paprykę. Jest to też na pewno bardzo fajny sposób na poprawę jakości gleby. Mączkę bazaltową można stosować również jako takie nawozy jesienne, bo on nie zawiera azotu, więc nie będzie pobudzał roślin do wzrostu, tylko po prostu damy więcej składników pokarmowych, aby rośliny mogły spokojnie przeżyć zimę. Fajnym też sposobem jest stosowanie jej jako taki nawóz do trawników. Więc jeżeli macie i lubicie swój trawnik, dbacie o niego, to też jest fajnym sposobem użycie mączki bazaltowej. Na pewno mączka bazaltowa przyspiesza też kompostowanie, więc jeżeli macie kompostownik, to co jakiś czas, co którąś warstwę możecie dodawać tą mączkę do kompostownika. Na pewno też wzbogacicie skład wtedy kompostu. Ja też będę tutaj, jak widzicie, dodawać po takiej garści do wszystkich drzewek owocowych, aby też nabrały trochę krzepy na wiosnę. Innym sposobem, w jaki będę wykorzystywać mączkę bazaltową, to będę ją dodawać do gnojówek, które będę przygotowywała już niedługo, na przykład z pokrzywy czy z mniszka lekarskiego, ale o tym dużo więcej będzie właśnie w odcinku dedykowanym do gnojówek, na który Was już teraz zapraszam. Jeżeli już, tak jak ja na przykład, nawoziliście swoje rośliny obornikiem granulowanym na wiosnę, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby teraz dodać jeszcze mączki bazaltowej. Nie przeszkadza to, ponieważ mączka bazaltowa nie zawiera azotu, zawiera praktycznie mnóstwo innych bardzo ważnych składników do wzrostu i rozwoju rośliny, więc na pewno jedno z drugim nie będzie kolidować, nie dojdzie do przenawożenia. Tak jak ja tutaj będę nawoziła praktycznie wszystko, no oprócz tych borówek. Nie będę też nawoziła malin, agrestu i porzeczek. W zasadzie wszystkie inne drzewa owocowe Będą nawiezione również kwiaty cebulowe po to, aby nabrały siły, pięknie wzmocniła się cebulka i żeby w przyszłym roku też pięknie te kwiaty kwitły. Właśnie musicie pamiętać, że to teraz jest ważny moment, żeby nawozić te kwiaty cebulowe, żeby w przyszłym roku pięknie zakwitły. Piszcie w komentarzach, do czego Wy stosujecie mączkę bazaltową u siebie w ogrodzie, czy w ogóle słyszeliście o takim produkcie. Jeżeli na przykład macie też bardzo dużo mchu w trawniku, to też jest to fajny sposób na takie odkwaszenie, bo mączka bazaltowa w swoim składzie też zawiera wapń. Tak naprawdę ja tą mączką bazaltową posypię wszystkie warzywa, te nawet maluteńkie marcheweczki, które dopiero teraz wychodzą też, sałaty i nie będę na pewno się tym przejmować, że coś im się stanie, bo wiem, że nie. Na pewno wszystko ładnie będzie później rosło. Fajnym też sposobem do używania mączki bazaltowej jest stosowanie jej przy takich glebach ciężkich, takich jak na przykład są u mnie takie gliniaste, po to, aby w lekki sposób rozluźnić tą ziemię. To też poprawi jakość gleby, więc jeżeli macie takie właśnie glinę u siebie w ogrodzie, to oczywiście też stosujcie tą mączkę bazaltową, nawet 2 razy czy więcej do roku. Na przykład w momencie, kiedy będziecie przekopywać ogród, bo na przykład chcecie założyć nowy trawnik, to też będzie fajny sposób na nawiezienie oraz mączka bazaltowa fajnie utrzymuje wilgoć, troszkę też działa tak, że pochłania tą wilgoć i zatrzymuje w ziemi, więc jeżeli macie piasek w ogrodzie, to też jest to fajny sposób, aby wzbogacić ziemię w swoim ogrodzie. Tutaj, jak widzicie, pięknie kwitną wszystkie drzewa owocowe. Zobaczymy, czy nic nie zmarznie. Ja, jak widzicie, sypię od serca, ale tym się nie przejmuję. Kupiłam dokładnie 25 kg, oczywiście na Allegro. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!